Może, kto wie. W Telehicie Ekstra wracamy do Tripsa, DJ-a i producenta muzycznego, który rozgrzewał publiczność podczas niedawnego Sylwestra z dwójką na Stadionie Śląskim. Zaczął więc styczeń w sposób spektakularny, ale zapewnia, że to nie koniec wrażeń. O czym więcej w rozmowie Mateusza Jędrasia.
Początek nowego roku jest dla Tripsa bardzo intensywny. Co masz w planach?
Oprócz tego, że wydaliśmy remix w moim ogródeczku, to będą zaczynały się koncerty i między innymi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Białymstoku oraz dwa koncerty 24, 25, 26 stycznia, a później masa wielkich innych planów, także czekajcie.
To zapraszamy do słuchania i już teraz przedsmak tego, co na koncertach.
Na zakończenie Teleexpressu Ekstra kilka ważnych informacji. Jutro Teleexpress w przerwie konkursu skoków narciarskich około godziny 17 spotka się z Państwem Bartosz Cebeńko, a za chwilę w TVP Info Panorama. Życzę wspaniałego piątkowego wieczoru. Do zobaczenia.
Ewa Gajewska, witam i zapraszam na Panoramę. Wyrok dożywotniego więzienia usłyszał Dorian S., mężczyzna, który rok temu pobił, zgwałcił i porzucił 25-letnią Białorusinkę w centrum Warszawy. Mężczyzna przyznał się do winy. Wyrok nie jest prawomocny. Obrońcy Doriana S. zapowiadają apelację.
Sąd Okręgowy w Warszawie ustalił w tej sprawie, że oskarżony Dorian zgwałcił Elizabetę, dopuścił się rozboju na jej szkodę oraz przy użyciu przemocy polegającej przede wszystkim na duszeniu pokrzywdzonej doprowadził do jej śmierci. Oskarżony dopuścił się tego czynu jako osoba poczytalna.
Z pewnością wywiedziemy środek zaskarżenia celem poddania tego wyroku bardzo wnikliwej kontroli instancyjnej.
W naszej ocenie szereg wątpliwości, które obrona podnosiła i szereg dowodów, które obrona zgłaszała, te wątpliwości nie zostały rozwiane w tym postępowaniu.
Wymierzona kara jest dowodem na to, że wymiar sprawiedliwości surowo traktuje takich właśnie przestępców, którzy popełniają najbardziej poważne przestępstwa.
Nic nie zadośćuczyni utraty ludzkiego życia, natomiast jest to bardzo ważny komunikat dla przestępców i dla naszego społeczeństwa o tym, że naprawdę musimy sprawiać, żeby nie dochodziło do takich wypadków.
Szokujące groźby pod adresem prezydent Gdańska pojawiły się w internecie. Niektóre podżegały do zabójstwa Aleksandry Dulkiewicz. Powodem miał być rozpoczęty właśnie w mieście remont jednego z mostów.
Sprawa została natychmiast zgłoszona organom ścigania. Dzisiaj będę na tą okoliczność także przesłuchiwana. Po zabójstwie pana prezydenta Pawła Adamowicza żadnego takiego sygnału, czy to pod moim adresem, czy pod adresem moich współpracowników, nie lekceważymy. Każda tego rodzaju aktywność jest zgłaszana organom ścigania.
Funkcjonariusze wyjaśniają okoliczności tego zdarzenia, a także prowadzą czynności zmierzające do ustalenia i zatrzymania sprawcy tego przestępstwa. To zdarzenie wstępnie zostało zakwalifikowane jako kierowanie gróźb karalnych. Za to przestępstwo grozi do 3 lat pozbawienia wolności.
Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę budżetową i skierował jej część do Trybunału Konstytucyjnego w ramach kontroli następczej, co oznacza, że ustawa wchodzi w życie, a Trybunał ma 2 miesiące na zajęcie się sprawą. O powodach takiej decyzji głowy państwa mówiła szefowa jego kancelarii Małgorzata Paprocka.
Zostały wprowadzone poważne poprawki w części dotyczącej przede wszystkim Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. Bardzo wyraźnego podkreślenia wymaga fakt, że z